Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku oczywiście, z czego innego, jak nie z gry Mafia Definitive Edition. I nie mam paliwa w samochodzie, goni mnie policja. Jestem w piżamie, ponieważ nagrywam to po poprzednim odcinku, bo jestem leniwy, a nie będzie mnie przez cały dzień, więc nie będę miał kiedy tego nagrać. Ale tak, co dzisiaj robimy? Dzisiaj otóż będzie gościu. Otóż dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć kolejny ukryty strój. A będzie to strój, o Jezus, nie kamerdynera, tylko lokaja, tak? No coś w tym stylu. Taki elegancki pan czerwony będzie, jeśli uda mi się pod górkę podjechać. A pierwsze, co musimy zrobić, to musimy pojechać do downtown i obok hotelu Corleone tutaj jest taki jakby zaułek, tylko nie zaułek, i tam jest ten strój. A więc wróciłem po krótkiej przerwie i oczywiście gaz, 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 policja goni nas. Haha, śmieszne. Tak. A więc już można powiedzieć, że dojechałem. Czas tylko trzeba w dobre miejsce wjechać. To jest bodajże tutaj? Nie, tam z tyłu. O. Dobra, tutaj trzeba dobrze trafić. O, i to jest tutaj za tym? Tak. To jest tutaj po lewej stronie. Widać skrzynkę. No, oczywiście standardowo podchodzimy do tego i bierzemy strój. Ta, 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 ta. I uwaga, jak się po polsku nazywa? Windziarz, dobra. <laughs> Kamerdyner. Lokaj. Windziarz. No może być windziarz. A więc jak widać mamy strój windziarza. Dobra, więc w sumie to by było na tyle. Zdobyliśmy strój windziarza. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego filmu. Zobaczcie również moje inne filmy. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, etc. Dzięki, cześć, siemano, miłej nocy. Albo w sumie dnia, bo to wrzucę w ciągu dnia. Dobranoc.